Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości. W ostatnim materiale narzekałem, że nic w polityce się nie dzieje i tego samego dnia Karol Nawrocki zawetował kilka ustaw, no i mamy co oglądać.
Dobry wieczór. Prezydent podpisał 5 ustaw, a 3 zawetował, w tym ustawę o pomocy Ukraińcom. Karol Nawrocki chce, by 800+ dostawali tylko Ukraińcy, którzy pracują w Polsce. Ale sprawa jest dukowana. To szczyt hipokryzji i działanie pod publiczkę. Takie głosy płyną z koalicji. Konflikt prezydent-rząd wchodzi na nowy, wyższy poziom. Katarzyna Kolenda-Zaleska.
To szczyt hipokryzji i działanie pod publiczkę, więc pokażę wam pomysłodawcę tego pomysłu, bo to był właściwie Rafał Trzaskowski w kampanii prezydenckiej w 2025 roku. To on zaproponował ten pomysł.
Jeżeli mieszkają w Polsce, jeżeli płacą tutaj podatki, to powinni mieć prawo do 800+. Ale jeżeli nie pracują, to powinniśmy się wycofywać dla Ukraińców z 800+, to to jest po prostu zdrowy rozsądek. Ktoś to w końcu musi powiedzieć.
Powinniśmy się z tego wycofywać, mówił kandydat Koalicji Obywatelskiej, a premier w internecie pisał, że jest w tej sprawie na tak. Zgadzał się też na to ówczesny kandydat Karol Nawrocki.
Śpieszmy się kochać kampanie wyborcze, ponieważ politycy po pół roku zapominają, co oni tam właściwie proponowali i teraz nazywają to hipokryzją i skandalem, a sami to wymyślili.
Gdy premier Kanady wracał z Kijowa, gdzie świętował Dzień Niepodległości Ukrainy, prezydent przyjmował go z honorami. Sam też napisał list do prezydenta Zełenskiego, w którym mowa o heroicznej walce z Rosją i zapewnienie, że Polska stoi przy Ukrainie. Takie gesty mogą dobrze wyglądać na zewnątrz, ale stosunek Karola Nawrockiego do Ukrainy wyraża się w tych słowach.
Obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
Widzieliście ten negatywny stosunek Karola Nawrockiego w stosunku do Ukraińców? Powiedział on, że nie może być tak, że Ukraińcy w Polsce mają lepiej niż Polacy. Że powinni być na tych samych prawach.
I prezydent wetuje ustawę przedłużającą pomoc dla uchodźców z Ukrainy i nawet nie ukrywa, co wpłynęło na podjęcie takiej decyzji.
Emocje społeczne.
Czyli mówiąc wprost, prezydent podsyca antyukraińskie nastroje.
Abstrahując od tego, czy podsyca, czy nie podsyca, załóżmy, że podsyca, czyli idąc tą samą logiką, Rafał Trzaskowski w kampanii wyborczej też podsycał te negatywne nastroje w stosunku do Ukraińców. No chyba tak mamy to rozumieć.
Polacy mają mieć największe przywileje, a nie żadna inna narodowość.
Na Kremlu dzisiaj bardzo się cieszą z tego weta prezydenta.
Argumentum ad Putinum, ale troszkę się za nim stęskniłem, bo jakbym tak pomyślał, jakieś 150 poprzednich odcinków, jakoś zapomnieliśmy o tym argumencie, ale skończyła się kampania, mamy nowego prezydenta i teraz cały czas widzę, że to, co robi Karol Nawrocki przez Rządzących jest tłumaczone jako, no, że gra pod Putina.
Bo zawetowana ustawa przedłużała do 4 marca bezpieczeństwo socjalne i prawne dla przebywających w Polsce uchodźców z Ukrainy, prawo do pracy, edukacji, opieki zdrowotnej, świadczeń socjalnych i rodzinnych. Prezydent jednak chce, by z weta zapamiętać tylko jedno.
800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy.
Tak już chyba możemy nazwać Karola Nawrockiego faszystą, że nie chce Ukraińcom płacić 500+ i wymaga powiązania 500+ z tym, że ich rodzic będzie pracował w Polsce. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego fantastycznego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Ukraińskie dzieci dostają 800+ tylko wtedy, gdy chodzą do polskiej szkoły. Ministra rodziny ostro więc zwraca się do prezydenta. Wstyd i oskarża go, że pozbawia dzieci wojny wsparcia.
To teraz pytanie, czemu pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk nie zareagowała te kilka miesięcy wcześniej i nie powiedziała, że jeżeli Rafał Trzaskowski nie wycofa się ze swojego pomysłu, to nie dość, że go nie poprze w drugiej turze, to odejdzie z tego rządu, bo to nie jest miejsce dla niej.
Ograniczenie 800+ dla pracujących Ukraińców to temat nośny jeszcze z kampanii wyborczej. Temat wywołany przez Rafała Trzaskowskiego.
Ale jeżeli nie pracują, to powinniśmy się wycofywać dla Ukraińców z 800+.
Rząd go jednak w ustawie nie uwzględnił, uznając, że dotyczy małego odsetka osób.
Czyli TVN jednak odnotował, że to był pomysł Rafała Trzaskowskiego, przyznali mu zasługi, że on ten pomysł wymyślił. Karol Nawrocki ten pomysł ściągnął, rząd sprawdził, że ten pomysł nie ma sensu, a ten zły Karol Nawrocki to zrobił.
A zyski z pracy Ukraińców są duże.
Około 700 tysięcy Ukraińców pracuje w Polsce. 5% składek na ZUS to są według różnorodnych statystyk pochodzi od pracowników z Ukrainy.
Obecna ustawa wygasa z końcem września. Weto prezydenta powoduje kłopot z legalizacją pobytu dla tysięcy ukraińskich pracowników. Stracą na tym polscy pracodawcy i polski budżet.
To jest, proszę pani, prawie 50 miliardów złotych. To jest 2,7 polskiego PKB.
Tak, bo Ukraińcy w Polsce już nie będą pracować, powyjeżdżają, to nie tak, że będzie jakaś nowelizacja ustawy i jednak rząd z prezydentem się dogada. Nie, to jest koniec pracy Ukraińców w Polsce.
Tu trzeba podkreślić bardzo zdecydowanie, że zawetowana przez prezydenta ustawa nie ogranicza się wyłącznie do 800+.
Ta decyzja prezydenta przeszkadza możliwości obrony, również dbania o bezpieczeństwo Polski.
Minister cyfryzacji oskarża Karola Nawrockiego o wyłączenie internetu dla walczącej z Rosją Ukrainy, bo Polska nie będzie mogła już kupować Starlinków.
Rozumiecie absurd tej sytuacji? Koniec Ukrainy, nie będą mieli internetu, bo Polska przestanie płacić im za internet i później czytam na Twitterze, że to nie jest tak dużo, że Polska tam płaci raptem kilka milionów złotych rocznie za te Starlinki. Przepraszam bardzo, a z jakiej racji Polska ma fundować Ukraińcom internet? Po pierwsze, jest jeszcze wiele krajów z Europy, są Stany Zjednoczone, jest Elon Musk, który też mógłby to zrobić za darmo, ale nie, to Polska musi fundować Ukraińcom za darmo internet, a jeżeli masz coś przeciwko temu, to jesteś zwyczajnie ruską onucą.
Bez internetu pozostaną szkoły, przedszkola, szpitale, że de facto podajemy rękę Putinowi, któremu to jest na rękę, bo Ukraina dzisiaj bez internetu to tak jak Ukraina bez jedzenia, bez amunicji czy bez wody.
Prezydent szeroko podkreślał zaangażowanie Polaków w pomoc Ukrainie na początku inwazji.
Solidarności,
Ale w swojej antyukraińskiej ofensywie idzie jeszcze dalej. Chce, aby obywatelstwo polskie można było dostać dopiero po 10 latach, a nie jak dotąd po 3. I postuluje zrównanie w kodeksie karnym symboli banderowskich z nazistowskimi i komunistycznymi.
stop banderyzmowi.
Koalicja uważa, że weto prezydenta wynika wyłącznie z politycznej kalkulacji.
Uleganie tutaj emocjom, takim politykom jak pan Braun nie ma naprawdę żadnego sensu.
Nie wiem, po której stronie dzisiaj stoi Karol Nawrocki.
Bo zdaniem koalicji na pewno nie po stronie walczącej Ukrainy. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.
Pierwszy raz od dawna ktoś z rządzących stanął po stronie Polski, a i tak politycy będą narzekać, że jest przeciwko Ukrainie. I później pani Pełczyńska-Nałęcz nazwisko Nawrockiego pisze cyrylicą. Tak to nasi polscy politycy, ministrowie.
Nawrocki zawetował ustawę dotyczącą pomocy obywatelom Ukrainy.
To Federacja Rosyjska jest sprawcą, Ukraina jest, szanowni państwo, ofiarą tej wojny. Natomiast po 3,5 roku sytuacja także w zakresie polskich finansów publicznych i emocji politycznej, emocji społecznej zasadniczo, jak państwo wiecie, się zmieniła. Prawo, które było zaproponowane 3,5 roku temu, w dzisiejszej sytuacji, dzisiaj powinno zostać skorygowane.
Widzicie, wystarczy puścić dłuższy fragment. To nie jest tak, że już tej ustawy nie będzie, Ukraińcy nie będą w Polsce mogli pracować, tylko żeby to skorygować, bo ta ustawa już nie jest aktualna, bo była pisana, jak Rosja napadła na Ukrainę.
Głównym zastrzeżeniem prezydenta do ustawy jest brak ograniczenia świadczenia 800+ tylko do pracujących Ukraińców. Właśnie za takim rozwiązaniem opowiadał się podczas kampanii wyborczej. Zresztą nie tylko on.
Podczas gdy w kampanii rząd obiecywał ograniczenie świadczeń 800+ wobec ukraińskich uchodźców,
Twardo trzeba rozmawiać z Ukraińcami.
Dziś optuje za rozszerzeniem dostępu do tego świadczenia. Proponuje również darmową służbę zdrowia niepracującym uchodźcom z Ukrainy. Ale nie ma zgody prezydenta Karola Nawrockiego na preferencyjny dostęp obywateli innych krajów do naszych systemów socjalnych. To prawo musi zostać poprawione.
Wypłaty świadczenia 800+ tylko pracującym Ukraińcom chciał także Rafał Trzaskowski oraz premier Donald Tusk, który jeszcze w styczniu pisał tak.
Propozycja prezydenta Rafała Trzaskowskiego, aby wypłacać 800+ tylko tym migrantom, również Ukraińcom, którzy rzeczywiście mieszkają, pracują i płacą podatki w naszym kraju, zostanie pilnie rozpatrzona przez rząd. Ja jestem na tak.
Okazuje się, że i tu premier blefował, bo ustawa, która trafiła do prezydenta, nie zawierała takiego zapisu.
Wydawało się, że to jest poza sporem. Kwestia 800+ była zgłaszana w czasie kampanii wyborczej przez kogo? Przez kandydata Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego. Przez te wszystkie miesiące, mimo naszej inicjatywy, jeszcze w ramach klubu Prawa i Sprawiedliwości nie zrobili z tym dokładnie nic.
Dlatego prezydent składa do Sejmu własny projekt. Oprócz ograniczenia 800+, Karol Nawrocki postuluje, by dostęp do ochrony zdrowia w Polsce mieli wyłącznie ci obywatele Ukrainy, którzy płacą w Polsce podatki oraz składkę do ZUS.
Wojciech Dąbrowski na Twitterze zauważył, że od lutego 2022 roku do września 2024 z polskiej ochrony zdrowia skorzystało 1,3 miliona Ukraińców i to było kosztem dla budżetu rzędu 4,3 miliarda złotych.
Ochrona zdrowia, która przysługuje Ukraińcom niezależnie od tego, czy podejmują się pracy i czy odprowadzają składkę zdrowotną, czy nie, to stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy. Na to także nie ma, drodzy państwo, mojej zgody.
Konkretnych propozycji prezydenta jest więcej. Do 10 lat ma zostać wydłużony czas, po którym będzie można ubiegać się o polskie obywatelstwo. Ta zmiana będzie dotyczyć wszystkich cudzoziemców. Podobnie jak zaostrzenie kary za nielegalne przekroczenie granicy, za co będzie grozić nawet 5 lat więzienia. Co ważne, prezydent chce, by propagowanie zbrodniczej ideologii banderowskiej było traktowane na równi z propagowaniem nazizmu i komunizmu.
Kara pozostaje w takim samym zakresie, jak było to dotychczas, jeżeli chodzi o nazizm, jeżeli chodzi o ideologię komunistyczną, więc w tym zakresie nie ma żadnej zmiany. Natomiast jest zmiana, która powoduje, że polscy prokuratorzy, polski wymiar sprawiedliwości będzie mógł adekwatnie reagować na tego rodzaju akty antypolskie, trzeba bardzo jasno powiedzieć.
By ciągłość pomocy dla obywateli Ukrainy została zachowana, posłowie muszą pilnie wziąć się do roboty. Obecna ustawa obowiązuje tylko do końca września. Biorąc pod uwagę przedwyborcze deklaracje, z akceptacją propozycji prezydenta nie powinno być problemu. No, chyba że i w tym przypadku rządzący tylko mydlili oczy Polakom.
Pan prezydent, jeżeli ona będzie przyjęta w takiej formie, jaką przygotowaliśmy, będzie mógł tą ustawę od razu podpisać. Chcemy współpracować, chcemy rozmawiać ponad podziałami, żeby ta ustawa do końca września została przyjęta przez parlament.
Prezydent podkreśla, że 3,5 roku po rosyjskiej inwazji nadszedł czas na poukładanie na nowo zasad, na jakich Ukraińcy przebywają w Polsce. Taka przeprowadzona w porę regulacja może zapobiec konfliktom, które mogą pojawić się między dwoma narodami mieszkającymi obecnie w tym samym kraju.
Coś mi nos podpowiada, że na dniach będziemy mieli aferę znowu z KPO, tylko tym razem z pieniędzy przeznaczonych na kulturę i jak fundacje dostawały kilkaset tysięcy złotych na jakieś nagrody, na koncerty, na balkonie, ale jeszcze chwilę zaczekajmy, bo to dopiero wydaje mi się, że na dniach wyjdzie. Jeżeli możecie, zostawcie subskrypcję, już bardzo mało brakuje nam subskrybentów do przekroczenia tej granicy 100 tysięcy. Ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego fantastycznego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.